W poniedziałek 30 kwietnia odbyła się 15. sesja Rady Gminy Przeworno. W czasie sesji wprowadzono zmiany w budżecie gminy. W związku z przyjęciem przez Związek Międzygminny Ślęza Oława nowego członka, którym jest gmina Domaniów, a co za tym idzie zmianami w statucie związku, konieczne było przyjęcie stosownej uchwały o zmianie tego statutu. Zmiany spowodowane są również przekazaniem przez gminy praw i obowiązków w zakresie gospodarowania odpadami komunalnymi związkowi, co pozwala na uszczelnienie systemu i ograniczenie tzw. turystyki odpadowej oraz osiągnięcie odpowiednich poziomów recyklingu, przygotowania do ponownego użycia i odzysku innymi metodami. Do Rady Gminy Przeworno wpłynęły wezwania rodziców dzieci uczęszczających do szkół podstawowych w Jegłowej i Sarbach do usunięcia naruszenia prawa wywołane podjętą przez Radę Gminy Przeworno w dniu 20 lutego bieżącego roku uchwałą w sprawie zamiaru likwidacji szkół. W przypadku uchwały o likwidacji szkoły rodzice powinni być zawiadomieni o tym fakcie 6 miesięcy przed zamierzoną likwidacją. Wniosek okazał się bezzasadny, bowiem uchwała nie dotyczyła likwidacji szkół, lecz zamiaru ich zlikwidowania.